Cześć, witajcie w pierwszym odcinku po nowym update'cie z Dead by Daylight. Wieża węglowa, posiadłość Macmillanów. Są całkowicie zmienione wszystkie animacje. Jak widać. <laughs> I w ogóle więcej reworków map jest. Jak widać, jest też nowy HUD. Więc jest grubo. HUD ma być zmieniony troszeczkę jeszcze. To, co po lewej u góry, jeśli chodzi o surwów, widać, będzie przeniesione na dół. Jakby nad moją skrzynkę z narzędziami teraz. Takie zmiany będą. I te geny też zostaną przeniesione w lewy dolny róg, z tego co widziałem. Wiedziałem, że mnie dziabnie, ale patrzcie, jakiego speeda dostałem. <laughs> Ona gdzieś tu była i pewnie ma tutaj swoje te porobione. No dobrze. Wow. Widzicie tego hita? Hitboxy są tak spieprzone teraz, że to jest po prostu hit. Za bardzo mnie ryczy ta gra. <clears throat> Oczywiście pierwszy mecz. Trzeba się wyłożyć. Czy jest ktoś w pobliżu? Co my tu mamy za dary w ogóle? Okej. Chodź ktoś. Animacje są spoko, nowe. Dziwne, ale całkiem niezłe. No chodźże tu. Albo ściągasz, albo masz wpierdziel, wybieraj. On się tak skrada specjalnie, żeby nie wystraszyć pułapki. Jezu, jeszcze jakieś godzinne leczenie. No, trudno. To jest w ogóle Meg? To dziwnie wygląda, Boże.
<gasps> Boże! <laughs> Ale się wydygałem. <laughs> O Boże. Uff. To było dobre. Trzeba się uratować. Tu coś chodzi. Tyle było skrzynki. Ona wstała? O co chodzi? Aha. Nie czaję, o co tu chodzi. Bierze ją, nie bierze. Animacja jest teraz taka, jak się recoveruje surf, to widać, że to robi. Bierze ją, kuźwa. Dobra. Fajerwerki były, elegancko. O, wstało. Super. Jezus. Wstawaj. No i pięknie. So toxic. Czy cię biegnie, dzida? No i co, DS-a masz, że tak żeś w tegest, czy co? Nie wiem, czy na to pułapki nie ma, ale idę ją podnieść. Hit. Teraz tu przyjdzie pewnie. Co robi tam? Tam mogłabym ją zdjąć, a teraz się zajmuje inną. Ale i tak 3 geny zrobione, wow. To będzie pewnie trap. Boże się. O, ściągają, dobra. Nic tu po mnie w takim razie. Goni Lori. Chodźcie tu tego gena zrobimy, co? Jezus. To mnie przestraszyło, jak zwykle. Boże. Nie widać tych trapów.
Dobra, już. Ta Lori tutaj uciekła, hit. Idzie do nas. Tam ten gen chodził koło Lori też w miarę. W miarę dużo było. No, jakoś tego nie widzę. Jest jakaś piwnica, czy co? Wszyscy mają po jednym, oprócz mnie. Ona ma drugi. Idzie tu. Dzynk. Nie wiem, gdzie ona jest. Jezus, mam nadzieję, że wróciła na górę. Okej. No i trzeba teraz znaleźć totem. Pozdro. Jezus. Nie mam czasu teraz, się leczę. Idź, idź. Macie totem? Gdzie jest jeszcze jedno? Aha, ja też miałem jeden już. A ja powiedziałem, że nie miałem, nie? Nie, grubo. Totem musisz znaleźć ktoś, bo jak nie, no to dupa. No, ta już leży. Okej. Nawet nie ma sensu się leczyć, słuchajcie, bo no tak na hita. Gdzie jest ten totem? Śmieszny. Dobra, leczę się po to, żeby chociaż je jęczeć. Ale jaja. Berety. Tu jest totem, ale nie jest stegesowany. Nie pali się.
No i super. Co tu zrobić? Nie ma gry już. <laughs> Można tylko umrzeć. To jest jakieś po prostu nieporozumienie. To trzeba chodzić powoli, żeby cokolwiek ugrać. Nie ma tego totemu tu. Hit. Musi gdzieś być. Aha. No i teraz pytanie. Widziała mnie. Dzida. Dobra, to niech ona chociaż ucieknie. A ona też tu przyszła w ogóle, hit. No już tak, koniec, kaplica. Także słyszymy się w kolejnym meczu. Boże, ta mapa. Nie. Gram Adamem, czy jak mu tam? Bo zobaczcie, jaka darmowa bluza jest ładna. Widzicie to? Taka o. Darmowy kod jest na tą bluzkę. Ja zapomniałem, że to mam. Nie pamiętam, jaki jest ten kod, ale jakiś taki śmieszny. Ale ładna jest. Także nie omieszkam skorzystać. Dobra, już kogoś ma. Serio? Ja na pielęgniara to nie umiem grać, więc... Niestety. Będziemy leżeć zaraz. No ale kręcimy, jak szybko się da. Ona ma pewnie barbę.
Pójdzie za mną, założycie się. W ogóle hit, że mnie dotknęło to. Nie ma co gdzie odbiec. Auć. Próbuję sobie przypomnieć, jak się nazywa ten kod. Zaraz wam powiem. Będę wisiał, będę mieć czas, żeby <laughs> sprawdzić. Dobra, dobra. Zaraz, moment. Muszę ustawić się, żeby widzieć cokolwiek. Okej. To jest, słuchajcie. Nie biegnij jeszcze, bo muszę sprawdzić. No i nie zdążyłem. Leczysz? Super. BULLSHIRT. Wiecie. BULLSHIRT. Ona w ogóle bluzkę ma, patrzcie. Nie wiem, gdzie tu iść. Tam jest Jen. No wprost. Idziemy? A, dobra, moją skrzynkę, która i tak ma wykorzystana. Ładnie. A co? A co zniszczę totem za 1000? Geny stoją w miejscu. No, do szafki trzeba iść w ogóle. Szybciej ten totem. No i git. Dobra, trzeba iść po nią. Zawsze to punkty. Przecież mam tego perka wziętego. Zapomniałem. I'm on my way. Just hold on. Hello. Wróci? Chyba nie stuneluje, co? Nie skampi. No i dziękuję. Szybko do szafy. Pięknie to zrobiłaś. No, dzynk.
Trzeba iść. Pomóc. Gdzie ta zdzirka? Dobra, polazła gdzieś. Jeszcze jej ten zegarek wskoczy. No i git. Kręcimy. Geny w miejscu stoją. Drugiego staka dostałem, trochę punktów będzie. Spoko, mi pasuje. O Boże. Tylko ta nie wisiała. Jakiej tam? Jakaś Azula. <laughs> Wait. <laughs> Jak się nauczyła. Nie, ona nie podnosi jej. Uratowana była? Jak to zrobiła ona? Ta jest może miała. Tak, bez obsesją. Jezu, taki kawał trzeba biec. To idę. Cóż zrobić? No jest tu gdzieś, Boże. Zła gena, myślę, że jest fajna. Chciało mnie? Dobra, biegnę. Na bank mnie czaśnie. Jezus! No i ciul widziała. Fajny ten dźwięk śniegu, podoba mi się.
Naciskałem już tą Nieźle. Dlaczego nie dostałem? Hooka powinienem dostać. Przecież byłaby co ona zrobiła, nie czaję. Dobra, chodźcie nas ratować, bo nie ma czasu. W ogóle ma kto nas ratować, że tak się wyrażę? O, jest tu jakaś działka. Szybciej. Nie mam DS-a, więc... Obronne było te. Właśnie, powinienem staka dostać. Nie mam tego, więc trudno. Czemu nie dało mi staka? Bezpieczny save był. Bez sensu. Nie znam się na tym perku. No dobra, nieważne. Chyba że się traci staki jakoś. Nie czaję też tego, nieważne. Zobaczmy punkty. No i tak wygląda Dead by Daylight dzisiaj. Tak to wygląda. Może już zanim to zobaczycie, to jest patch poprawiający HUD. No, to co? Do usłyszenia w kolejnych meczach. Na razie. Cześć.